Patronem wielu stanów i zawodów. Jednak święty Mikołaj, patron naszego kościoła i parafii, z powodu dobroci serca i wielkich czynów miłosierdzia, cieszy się największą popularnością i czcią. Ojciec Święty Jan Paweł drugi nazwał świętego Mikołaja patronem daru człowieka dla człowieka, daru kochającego i życzliwego serca, jaki winniśmy składać swoim bliźnim. Każdy na swój sposób może być świętym Mikołajem, bo każdy z nas powinien mieć odwagę bycia dobrym, życzliwym i chętnym do dawania. I oto w odwagę świadczenia miłości módlmy się do naszego patrona w czasie przeżywanego odpustu.
Bardzo serdecznie wszystkich witam, zwłaszcza tych, którzy chcą uczcić godnie świętego Mikołaja i z naszej parafii, i spoza parafii. Witam kapłanów, którzy zapewne są w drodze, na czele z księdzem profesorem Januszem Colaniem z Limanowej, który dzisiaj jest kaznodzieją i wspomnistą. A równocześnie ksiądz profesor Janusz Colan, jakby tą dzisiejszą celebrą wieńczy dziewięć lat pracy w naszej parafii. Bardzo księże Januszu dziękuję za przyjęcie tego trudu, wygłaszając dzisiaj przed południem wszystkie kazania i za dzisiejszą celebrę przy świętej odpustowej.
Witam księdza Janusza Sądla, naszego rodaka, naszych księży katechetów. Witam orkiestrę, chór, oazę, strażaków, chłopców mundurowych, ministrantów, lektorów i tych wszystkich, którzy chcą dzisiaj pochylić się nad relikwiami świętego Mikołaja, by je ze czcią uszanować i wyprosić potrzebne dla siebie łaski.
Na początku tej uroczystej mszy świętej ja bardzo pragnę serdecznie podziękować czcigodnemu księdzu proboszczowi za to, że mogę ponownie stanąć w tym miejscu i to w tak wielkim dniu, jakim jest odpust parafialny. Serdecznie dziękuję za zaproszenie, za to wielkie wyróżnienie, którym jest takim dla mnie, i za życzliwość, której ciągle doświadczam. Bóg zapłać. Przeprośmy teraz Pana Boga za wszystkie nasze grzechy i weźmy z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę.
Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki, nie noście ze sobą szosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim.
Mamy czynić dobro bliźniemu, choćbyśmy skutku od razu tego nie dostrzegali. Bo przecież i rolnik, wsiewając ziarno w ziemię, nie mówi, że to nie ma sensu, że pójdzie ono na stratę, że ten zasiew nic nie przyniesie, bo wrzucając ziarno do ziemi, tego ziarna nie widzi. Ma on jednak nadzieję i wierzy, że to ziarno za jakiś czas wykiełkuje, wyrośnie i ku uciesze gospodarza wyda wspaniały plon. I to dobro, które my czynimy, ma wpływ na bliźniego i powróci do nas, jeżeli nie w postaci ludzkiej wdzięczności, to powróci na pewno w błogosławieństwie Bożym, w Bożej pomocy na co dzień. Przecież Chrystus mówi: wszystko, co uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. A i ostatecznie w chwili śmierci liczyć się będzie rozmiar miłości świadczonej przez nas Bogu i bliźniemu.
Za ludzi będących w wielkiej potrzebie, aby doznali bezinteresownej pomocy. Ciebie prosimy.
Za dzieci, aby przykład świętego Mikołaja uczył je okazywać innym dobroć i miłość oraz z wdzięcznością przyjmować upominki. Ciebie prosimy. O zdrowie, błogosławieństwo Boże, potrzebne łaski i opiekę Matki Najświętszej dla wszystkich parafian oraz członków z Róży Antoniego Tyndla. Ciebie prosimy.
Panie, który sądzić nas będziesz z miłości, daj nam serce otwarte i hojne na wzór świętego Mikołaja, a tym, którzy nam cokolwiek dobrego uczynili, daj nagrodę w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wszyscy, którzy się Jemu polecali, dziwnej pomocy zawsze doznawali. Każdy w potrzebie swej był wspomożony i pocieszony. Każdy w potrzebie swej był wspomożony i pocieszony.
Z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Mikołajowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, Jego słowa nas pouczają, a Jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołają.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są
Módlmy się. Panie nasz Boże, niech Najświętszy Sakrament przez nas przyjęty rozpali w nas gorącą miłość, która pobudziła świętego Mikołaja do wytężonej pracy dla Twojego Kościoła. Przez Chrystusa Pana naszego.
Bardzo pragnę serdecznie podziękować księdzu profesorowi Januszowi z Limanowej za dzisiejsze Słowo Boże, za celebrę mszy świętej, no i za kolejne spotkanie. Kiedy zapraszałem księdza Janusza z kazaniami, ze sumą, ksiądz Janusz, tak jak zawsze, bez namysłów, jeśli trzeba, to trzeba. Tak było zawsze przez dziewięć lat i stąd ta dzisiejsza suma jest jakby uwieńczeniem jego pracy przez tyle, tyle lat. Dziękuję księżu Januszu za tamte spędzone dziewięć lat. No i życzę Ci, by w Limanowej było dłużej i lepiej niż w Żegocinie. Później przedstawiciele oazy wręczą Ci świętego Mikołaja, bo tam zdaje się w Limanowej ten święty Mikołaj jest tak mniej czczony jak w Żegocinie. A oprócz tego otrzymasz, tak jak wszyscy kapłani, nową płytę, którą pani dyrektor wraz z oazą nagrała i dzisiaj kapłani otrzymają tą płytę i świętego Mikołaja. Mikołaj jest do zjedzenia, a, a płyta jest do przesłuchania. Dziękuję księdzu Januszowi Sądlowi za obecność, za to, że właściwie on jest jedynym rodakiem, kapłanem, który uczestniczy we wszystkich uroczystościach parafialnych. Dziękuję Ci, Janusz. Dziękuję wszystkim kapłanom, którzy są tam w Zimnicy, w Babieńcu, <clears throat> być może i w drodze. Dziękuję kapłanom, którzy są już w kościele, księdzu kanonikowi z Leszczyny, <clears throat> mojemu koledze, księdzu sąsiadowi, księdzu Stanisławowi Szczygłowi z Łąkty, księdzu proboszczowi z Muchówki, Andrzejowi, który niedawno miał imieniny. Dziękuję wszystkim, którzy przy, przyjechali, przyszli, aby uczcić świętego Mikołaja. Dziękuję Wam wszyscy zgromadzeni. Kiedy Kościół był wypełniony rano, tak jak w tej chwili, na pół do dziewiątej, tak sobie myślałem, czy na sumie nie będzie pusty. Jednak święty Mikołaj to jest taki, który jakoś wyjątkowo przyciąga do siebie. I życzę Wam wszystkim, aby ten święty Mikołaj nieustannie Was obdarzał, nie tylko szóstego grudnia, podarunkami przeróżnymi, a zwłaszcza modlitwą i błogosławieństwem w rodzinach i w dobytku.